Już jestem, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszam, proszę bardzo.
My przyszliśmy wykonać pracę.
Może po prostu wyrywają się do pracy.
Chciałabym, żeby mi panowie to piękne drzewko nakleili na tą ścianę tutaj. I to jest taki wzór do własnej interpretacji.
Sępy zaczęły krążyć nad ofiarą. Panowie właśnie zdali sobie sprawę, w co się wpakowali.
A za ile taka praca?
Wiesz, to na głowę?
Robili panowie już coś takiego?
I wie pani co?
Czy to dla was nowość?
Naklejki, ale proste.
Łatwiejsze.
To tutaj dałam wam trudne zadanie, co?
Bardzo.
Dobra.
Do czynienia to panowie się już wzięli. Proszę, czyńcie dobro. Kawka jest a konto.
To który z panów jest szefem?
Szefem?
Szefa, my jesteśmy kumplami.
A, okej.
Kumplami, z osiedla jesteśmy. Znamy się z osiedla.
Ja na przykład robię takie fukry, a
Tak, ja pracuję w sklepie.
W czym się specjalizujecie?
jesteśmy coś w rodzaju złotej rączki.
Czyli do wszystkiego.
Do tańca i różańca.
Dociskają szmatką, żeby na folii transportowej odkleił się odpowiednio mocno wzór, no bo to jest bardzo ważne do tego, żeby dobrze przenieść wzór na ścianę.
Ten konar, moja droga, czy on ma wychodzić z ziemi, czy on ma być tutaj gdzieś wyżej jakoś tak,
Gdzie ma być?
Nie no, z ziemi mi się wydaje.
Miło, że panowie zapytali. W końcu to właścicielka domu będzie tu mieszkać. Niemniej jednak to wydłuży cały proces, bo Patrycja chce mieć cały ornament dobrze zaplanowany.
ale tu nam się już nie złączy.
No to niżej troszkę.
A tu nam się kończy ta naklejka, więc
To wy sobie ustalajcie, a ja zadzwonię, dobra?
tyle nam zostanie.
Dobrze?
Ty, ale...
Mordo, tej lasce będzie wszystko pasować.
Ty, dobra, na to nasz ptaszka.
No i dobrze.
Albo listkę jakiegoś.
No a jak?
I będzie gitara.
No gitara będzie. No.
I tak to zrobimy.
Można było po prostu dopasować naklejkę, ale panowie wolą wprowadzić w życie misterny plan, a wszyscy wiemy, jak kończy się większość misternych planów.
Pozbywają się folii podkładowej i na folii transferowej zostaje naklejka. Muszą w to samo miejsce folię tą transportową przykleić i ją znowu oderwać. O, dobrze robi.
Pierwsza naklejka jest prosta jak pień.
Dobra.
Teraz będzie trudniej, bo ta część dosłownie się rozgałęzia.
A, fajnie to wygląda.
A nie mówiłem?
Idź tam i to po prostu przytrzymaj tak jak było.
Tak.
No nie wierzę w to, co się stało.
Co się stało?
Miałeś mu przyklejać dobrze, kurde.
Czekaj, no.
Ty to już leci wszystko.
Dobra, już. Ta góra jeszcze, weź ją przyklej tam.
Ja, i tu jest źle. To jest kabaret.
Mocno w górę.
To jest w górę pociągnięte.
Tak. Dobra, i teraz weź tej taśmy. Po prostu naklej dużo.
Rozmowa się nie klei. Zupełnie jak ta naklejka. Może spróbujmy z drugiej strony.
Od góry do dołu, a nie od dołu do góry, no.
O, zobacz znowu co.
O Jezu, następne. Ta rakla inaczej powinna śmigać po tej ścianie.
Jest.